Cześć, z tej strony Osioł w Podróży, czyli właściwie, czy my się kiedykolwiek przedstawialiśmy? Kasia zawsze mówi na mnie Krecik, ale czy wy w ogóle wiecie, jak ja mam na imię? Z tej strony Krecik. Ahoj przygodą, e, którą trzeba zacząć. Jest piątek wieczór, Kasia dzisiaj skończyła pracę. Ja nie pracowałem, e, ale miałem mnóstwo innych obowiązków. Wspólnymi siłami udało się wyruszyć koło trzeciej. Jesteśmy na naszym ulubionym parkingu przed Jędrzejowem na ekspresówce. O, czyli, czyli już, jak sama nazwa wskazuje, no.
Całkiem wygodna ta wygódka.
Jesteśmy w trybie e, zmobilizuj się i jedź. Moglibyśmy to zrobić na zasadzie to jest Kasia, to jest kierownica, tym się kieruje, <laughs> ale tak nie zrobimy.
To jest bidon.
Jedziemy na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Zamierzamy tam się dobrze bawić. Na razie gnamy po to, żeby dopaść miejsce przed zmierzchem. I tyle. Musimy jeszcze zrobić taktyczne zakupy, yy, zapomnieć kilku rzeczy kupić oczywiście, a potem na miejscu powiem wam, że zakupy są trochę dramatem, bo najbliższy sklep mamy coś ze sześć kilometrów i albo z buta, albo ruszać się całym Majdanem, to już tak mniej fajnie, więc musimy postarać się zrobić takie zakupy, żeby już do tematu nie wracać. Jedziemy dalej. Jesteśmy na miejscu. Jak zwykle nie ustawię sobie wcześniej kamery, tylko włączam najpierw. Krótka nagrywka, bo widzę, że bateria się kończy. Jesteśmy na miejscu, tu gdzie byliśmy na majówce. Kasia, to było na majówce? Na majówce, bo wiem, że wiosną, ale nie pamiętam. Dwa były takie weekendy. Nie pamiętam, czy to była majówka. Na tym drzewie założyliśmy stanowisko arborystyczne, ale wtedy nie było liści. <laughs> Było zupełnie łyse i bardzo ładnie się po nim chodziło i wszystko było widać.
Dzisiaj nierealne.
Nie było tych nawłoci, nie było takiej wysokiej trawy. Właściwie to było takie klepisko.
Ale było już ciepło, bo pamiętam, że się
To ciepło było, no.
Myliśmy się na dworze.
E, myliśmy się normalnie na dworze, tak.
No właśnie, a tutaj jadąc teraz zaliczyłem wpadkę, nie domknąłem drzwi i jechałem, drzwi się otworzyły, uderzyły w pień drzewa, mamy wgniotkę, mamy rysy. No cóż, no jak się chce na dziko stawać, to i się jest trochę gamoniem, to, to tak się to kończy.
Zdarza się. <laughs> Każdemu się może zdarzyć.
My się szykujemy do jakiegoś wieczornego posiadóweczki, kolacja, te rzeczy, a rano się widzimy i atakujemy tutaj okolice. Także na razie. Piękny słoneczny poranek. Dzień dobry drodzy widzowie, Osioł w podróży wita. Eee, jesteśmy po nocy bez przygód. Tutaj jest zawsze cisza i spokój. Powiem wam, że Jura Krakowsko-Częstochowska to jedno z naszych ulubionych miejsc. Śniadanko zjedzone, jak widać. Mamy zlew w chałupie, a wolimy myć na trawie. Ja tam wolę. Nie, nie trzeba wycierać blatu.
Prymitywy. <laughs>
Wyrzuca się gary na trawę, które schną. Nie ma tego całego bajzlu w środku.
Zaraz ktoś nam powie, ale na trawie jest tyle zarazków. I później jecie z tych brudnych garów.
Tak, na trawie są zarazki i właśnie po to wykładamy, żeby przechwycić te zarazki. Człowiek potrzebuje zarazków. Człowiek potrzebuje bakterii, żeby żyć yy, zdrowo. Potrzebna nam też jest, yy, potrzebny nam jest wrotycz, a tu wszędzie jest nawłoć. Po prostu inwazja kanadyjskiej chyba nawłoci, bo to chyba z Kanady przypełzło to to.
Tak. No mi tak powiedziała.
Też ma jakieś właściwości lecznicze nawłoć, ale nie taki jak, jak wrotycz. No proszę Państwa, jakby tu rósł wrotycz, już bym go jadł od rana. Mam taki zwyczaj, w wakacje tak robiłem, że sobie codziennie jeden listek wrotycza zjadałem, tak na surowo. Piekielnie niesmaczny, gorzki, jak piołun, ale, Bardzo duże prozdrowotne właściwości. Powoli się szykujemy. Obóz rozbity, jak widać, w stu procentach namiotek. Mamy też już wywleczone graty, jeszcze kawa i powoli się będziemy szykować do dziury. A później wieczorem jest plan na ognisko. Zobaczymy. W efekcie jesteśmy na wyjeździe. Wszystko na to wskazuje sami. Wszyscy są zajęci. Także nie ma, ale zobaczcie, poranek, wrzesień. A my mamy lato, prawie trzydzieści stopni ma dzisiaj być, albo nawet ponad trzydzieści stopni. Nie wiemy, a dziura jest o tutaj, zaraz za nawłocią. Także idziemy się szykować. No taka próba kamerowa jeszcze z momentu, kiedy się szykujemy. Full sprzęcior na plecach. Musimy tu jeszcze trochę ogarnąć, posprzątać. Będziemy wchodzić, nie wiem czy to widać, ale chyba tak. Będziemy wchodzić tam na dół. Około dwudziestu metrów zjazdu. Nagrywać chyba nagrywa, ale nie do końca przeżyła. Gdzieś osłonka obiektywu. O, jest.
Dobra, teraz jest okej.
No i już się skup na zjeżdżaniu i tak dalej.
Dobra.
Dziurki, nie dziurki, różne takie. Trochę się skręciła lina, ale to ją zaraz rozkręcimy. O kurde! A nie, dobra, jeszcze lina w worze. <laughs> Patrzę, nie sięga do dna. <laughs> Mówię, to dopiero. Ale ona jeszcze jest w worku. Dobra, sięgnęła dna.
Dobra, gdzie jestem? Okej.
No ta jest głębsza, no. To nie to, co poprzednia. Dobra, ja jestem na dnie.
Okej.
Studnia szpatowców.
Białe to szpat?
Nie wiem.
Pozostałości?
Może tak być. Zobacz, jaka dziura do góry.
O Jezu.
To wcale nie jest taka płytka. Odepnij się zjazdówkę.
Czekaj.
No a zresztą możesz i linę odpiąć, jak tam chcesz, no. Co ci tam wygodniej.
Linę.
No to co, podriniu na dnie, tak?
To co, ściągać ten kombinezon, czy jak?
A ten zjazd to jest o ta dziura chyba, ten drugi.
A, ej, no to jakby to tylko ta jedna, jakby ta dziurka była taka malutka, krótka.
Że zjeżdża się pionowo. Zjeżdża się po prostu pionowo z zawiechy.
Mhm. Ale ona jest taka króciutka.
O i tam króciutka, takie jakieś dziwne rzeczy mówisz. No jak może być krótsza? Co jaskinia, wiesz, tu ma, zagina się czasoprzestrzeń.
Nie, chodzi, nie, chodzi mi o tą studzienkę, ten moment. Czy ona jest, wiesz, metrowa, czy ona ma trzy metry głębokości. To przewężenie.
A jakie ma znaczenie?
Ogromne. Przez metrową bym przejechała, dwa metry już nie. Zdjęcie sobie zróbmy.
Coś wyszło?
Nie wiem.
A to ja ci też zrobię.
Jak teraz wchodzić na... Ale chyba...
Teraz się zastanawiam, jak teraz wchodzić. Zejść to jest łatwo. Proszę Państwa.
Wiesz co? Chyba ty będziesz pierwsza szła.
Studnia Szpatowców ta jaskinia się nazywa. Gdzie coś, coś Wam pokażę. Tak wyglądają jaskinie na dnie. Nie ma atrakcji. Nudy.
Dobra, dawaj. Zbieramy się, bo dużo pracy przed nami.
No.
No więc tak, drodzy subskrybenci. Ee, są tu tacy? Jak myślicie? Są tu tacy?
Podobno stół.
stu subskrybentów. Ee, tak na szybko podsumujemy dzionek, bo <laughs> był dosyć ciekawy i emocjonujący zarazem.
Stuknęła setka. Emocjonujący.
Ee, wiadomo, z jakiego powodu wchodziliśmy do jaskiń. Ale to nie tylko tak weszliśmy do jaskiń i wyszliśmy jak do supermarketu. I tu nie chodzi o to, że chcemy się chwalić, jaka to trudność. Byliśmy w dwóch jaskiniach. Na filmie pewnie jakby to w montażu wyjdzie, że już byliście w tych jaskiniach z nami. I słuchajcie, i taka jest historia. W ogóle cały wyjazd na Jurę zaczyna się układać w takie dziwne pasmo mm, ostrzeżeń, takich wypadków. Nam się bardzo rzadko trafiają na wyjazdach jakieś wpadki, wypadki. Zaczęło się od tego, że wjeżdżaliśmy na miejsce, uszkodziliśmy tylne drzwi, bo się otworzyły i uderzyły o drzewo w czasie jazdy. Wgięły się, coś tam się zwichrowało, teraz już się nie zamykają tak fajnie, no i jest wgniotka i ślady, no ale dobra. Koszty jeżdżenia na dziko, tak jak powiedziałem wcześniej, jedna rzecz, ale jeszcze to nie wzięliśmy zupełnie tego pod uwagę. Druga dziwna sytuacja była nad ranem. Obudził mnie bardzo silny ból, tak jakby prawej nerki. Nigdy nie miałem wcześniej czegoś takiego, dlatego nie wiem, czy to była nerka, ale w tym miejscu mniej więcej, gdzie jest nerka. Ale trzecia rzecz była w pierwszej jaskini się wydarzyła. <laughs> Zeszliśmy na dół do jaskini, wszystko fajnie poszło i jak wracaliśmy na górę, uderzyłem kaskiem o skałę i odpadła mi kamera z kasku i spadła na dół. Tak mniej więcej gdzieś sześć siedem metrów, yy, uderzając o skałę, spadła, ale widzieliśmy z góry, że cały czas się świeci czerwona lampka, czyli jak jakby działa, może nawet nagrywa.
Czyli wy pewnie już widzieliście, a my jeszcze nie wiemy, bo...
Bo ten upadek może się nagrał, jak ona wirowała i odbijała się od dna.
<laughs> Dokładnie.
I najgorsze było to, że ona, tam dno jest bardzo pochyłe i później jest krata, za kratą jeszcze jest pochyłe, a potem jest dziura. I tak sobie pomyślałem, Boże, sturla się przez tą kratę do tej dziury i spadnie znowu jeszcze. Nigdy byśmy jej pewnie już nie odzyskali tej kamery. Kamera okazała się nieuszkodzona, nagrywa, e, poskładałem obiektyw i wszystko jest ok. Odpoczęliśmy, zjedliśmy małą przekąseczkę, w tym czasie zwolniła się jaskinia tuż obok nas. I nawet wszystko się fajnie układało, zjechali, zjechaliśmy na dół, trochę mieliśmy tam cyka, wiadomo, to jest dużo głębsza jaskinia, dużo trudniejsza technicznie, więcej przypinek. Nie ma miejsca w tej jaskini, żeby sobie tak zrelaksować się, bo są dwa etapy, a pomiędzy etapami jakby była taka płaska półeczka, można by sobie klapnąć,
Dokładnie. Ławeczka. <laughs>
odpocząć, chwilę odsapnąć i, i robić drugi etap. A tutaj nie, tutaj cały czas trzeba myśleć, cały czas trzeba być czujnym, asekurować się i tak jakoś nie jest taka łatwa, ale oczywiście wszyscy jaskiniowcy <laughs> mogą teraz robić buchacha. No a właśnie, bo zmierzam do tego, co się...
No i bo się, rozga- się rozgad- rozgadaliśmy, a teraz jest ostrzeżenie numer cztery w sumie. Bo licząc twoją nerkę, tak, cztery.
Numer cztery, czyli w połowie tej studni drugiej, gdy tam jest no najgorsze podejście, oparłem się o ścianę i wyrwałem sobie z taką miałem z tyłu sakiewkę.
Ostrzeżenie numer cztery.
O, pokażę wam. To było to. W środku sobie siedział bezpiecznie telefon, a ta dziura to jest po tym, jak ten sznureczek po prostu był tak. I on rozerwał to i zobaczyłem tylko kątem oka w ciemności, że coś jasnego spadło na dół, na dno jaskini. W pierwszej chwili nie wiedziałem, co to było. Mówię, co mi mogło spaść takiego jasnego? Nic takiego nie mieliśmy. I dopiero po chwili telefon. W tym
Gdyby nie tak, gdyby nie dźwięk, po prostu łupnięcie o dno, to byśmy się pewnie nie zorientowali.
w sumie to nie wiem, co, co mnie bardziej, czy dźwięk, czy ten jasny y, przedmiot, który w ciemności się wyróżniał. Zostawiłem Kasię, żeby sobie wchodziła, bo wchodziła trochę wolniej, była zmęczona. I mówię, to ty sobie wchodź, a ja zjadę po tą, po, po ten telefon.
Strasznie byłam zmęczona. Kolejny raz. I jeszcze myśl, przetrwał czy nie?
No i zjazd, zjazd to taki szybciutko, tam ciach, ciach zrobiłem i byłem na dole, ale potem jak zacząłem wchodzić drugi raz, to tak poczułem, że bolą mnie jednak <laughs> ręce i będzie, będzie to trochę dłużej trwało. No ale summa summarum wyleźliśmy cali i zdrowi. Nic się nie stało. Dostaliśmy parę takich warningów, mówiąc z rosyjska.
Śmialiśmy się rano z, z myju myju, <laughs> gdy myłam gary, bo to było nawiązanie do, do jednego z filmów takich, wiecie, kamperowych, vanlife'owych. Tak naprawdę to sprzed wielu lat. Dzisiaj ta parka, no, jest w czołówce tych takich najsłynniejszych vanliferów. <laughs> I oni pokazywali, jak myją pachy w umywalce. <laughs> I ta dziewczyna mówiła, no i robię teraz tak, symulowała oczywiście na sucho, myju, myju. <laughs> I z tego się śmiałam. Ale pokażę wam, jaki my patent, to nawet nie jest patent, co my wykorzystujemy do mycia, tak? Mamy tutaj e, po drugiej stronie tych drzwi e, drabinkę i na niej wisi słynny czarny worek z Decathlona, w którym się grzeje woda. I najzwyczajniej w świecie myjemy się za tymi drzwiami. Uuu, czyściutki, pachnący. Podoba mi się to.
Nie wystają jej nogi przez drzwi.
Czekajcie. Zróbmy to, zróbmy. Zawsze chciałam to zrobić.
Nie zrobi... A przez, przez okno wystawiła, no nie.
Uuu.
To może pójdę z drugiej strony, sfilmuję. Słuchajcie, jest późno, bardzo późno. Jak na nas to jest bardzo późno. Jak na mnie bardziej. Kasia to, Kasia to potrafi sieknąć do dwunastej.
Jak dla ciebie. Kłamstwo.
Kiedyś potrafiła, może tak.
Nie, do dwunastej nigdy.
Mówiłaś, że do dwunastej też.
Do dziesiątej.
Wstajemy, robimy śniadanie. Widzimy się przy śniadaniu. Idziemy sobie przez las w stronę, zaraz wam powiemy, ale zobaczcie, tutaj cały ten rejon geologicznie to jest piach, kamienie i drzewa. I chyba za to właśnie kocham <laughs> te jurajskie klimaty.
O!
Czekajcie, mamy roz, rozgałęzienie drogi.
Jest problem.
I teraz w którą stronę? Jasny pierun. Jedna droga.
W prawo obie prowadzą ścieżki.
Obie prowadzą w prawo, więc może my też pójdziemy w prawo.
Idziemy.
Wychodzimy z Mirabelkowego gaju. I wychodzimy gdzie? Gdzie my wychodzimy? Gdzie, gdzie, gdzie? I wychodzimy na Okiennik Rzędkowicki.
Jest balkon.
Piękna skałka. Taka mała wspinaczka. Jakby nie Kasia, ta skała by runęła, wiecie. Po co ona tam stoi? Tunele, korytarze. Nie wiem, czy wszystko wam pokażę. Tu schoweczki na flaszeczki. A tutaj się otwiera widok.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Czy tu są jakieś schody w dół? Żartujemy.
Tak, są.
<laughs>
To jest pan operator windy.
Dokładnie. Zapraszamy do kolejki. Kolega zaraz się tu wciągnie, to proszę bardzo na dół.
Skrzyneczka z browarami tutaj.
Ładny widok. O, to jest dzisiaj, co mi najlepiej by służyło, to skrzyneczka z browarami.
Myślę, że większości.
Na dachu świata. Jakby to powiedział.
Tak, dobrze.
No to jedna z najwyższych skałek, bo tam jest początek rzędkowickich skałek. Potem się ciągną takim pasem. I tu jest w zasadzie koniec.
Góra Zborów chyba tam?
To może być Góra Zborów tam przed nami.
Chyba tak.
A my jesteśmy dokładnie nad Okiennikiem Rzędkowickim. Czyli tak jak byliśmy przed chwilą, to tam pod spodem jest dziura. Takie widoczki.
Piosenka tam.
Teraz trzeba stąd zejść. No cóż,
Jeszcze tu się trzeba wspiąć.
jak się wlazło, to, to trzeba i zejść. Czyli my jesteśmy gdzieś... Gdzie my jesteśmy? Trudno powiedzieć. Gdzieś tam. Chyba. Albo tam stoimy autem, albo tam. Po drugiej stronie drogi, to gdzieś bardziej tam będziemy. Tak.
Patelnia umyta. Czas do domu. Taka prawda, <laughs> że zawsze przychodzi ten moment. I czasami się bardziej cieszymy, że jedziemy do domu, czasami mniej. Tęsknimy za psem, jak zawsze, kiedy go z nami nie ma. A to chyba drugi wyjazd dopiero bez psa.
W tym roku.
Nie licząc tego pierwszego, kiedy się pies pojawił. Ale też mamy świadomość kończącego się lata, że to może już ostatni weekend taki trzydzieści plus. Kasia gotowa do drogi, picie przygotowane. Jak widzicie, namiot zwinięty, gary pochowane. Czas ruszać. Zajmuje nam to parę minut. Takie przygotowanie się do odjazdu, sprawdzenie, czy nie zostawiamy śmieci. Oczywiście tą reklamówkę koło koła to udamy, że to nie nasza. Zostanie. <laughs> No odjedziemy i nie, nie, to nie nasze.
To było wcześniej.
To są takie miejsca, gdzie przyjeżdżamy, jest mnóstwo śmieci. Jak odjeżdżamy, one zazwyczaj zostają. Nie jesteśmy w stanie posprzątać całego świata. Jak jest troszkę, to sprzątamy. Jak jest dużo bardzo, no to sorry. Jura jest naszym drugim domem i cieszymy się, że tu jest czysto. Nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału, o lajkach, komentarzach. Jesteśmy bardzo początkującymi youtuberami i po prostu tęsknimy za takimi formami reakcji z wami. Siema.